Brawa! Gratulujemy i życzymy Wam, byście w barażach się nie dali, byście do grona najlepszych awansowali. No i tak jak za dawnych, dobrych czasów zdobywali tytuły mistrzów Polski, bo poznańska drużyna Martin Klub dwa tysiące Poznań jest drużyną utytułowaną, zdobywcą trzykrotnego mistrza Polski drużynowo, wielokrotnych e, tytułów wicemistrzów i oczywiście wielu, wielu także innych sukcesów na arenie Polski i za granicą. Gratulujemy, miejsce drugie, Martin Klub dwa tysiące dwa Poznań. Brawa jeszcze raz. Drugowej. A mistrzami pierwszej ligi bowlingowej Polskiego Związku Piłkarskiego Sekcji Bowlingu Sportowego Grupy Północnej na sezon dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem została drużyna B C Unisoft Gdynia. Gratulujemy! Również wielu utytułowanych zawodników gra w tej drużynie, zdobywców tytułu Mistrzów Polski, mistrzów A M F-u, reprezentantów Polski, najlepszy w pierwszej lidze Grupy Północnej, zespół B C Unisoft Gdynia. Gratulujemy Wam powrotu do Ekstraligi.